Wyobraź sobie, że jesteś właścicielem dwudziestu centymetrów penisa, na widok którego każda kobieta otwiera usta i chce go spróbować. Ten sposób pomaga mężczyznom wydłużyć i pogrubić penisa, którym będą w stanie zaspokoić każdą kobietę, nawet pięć razy z rzędu. Setki mężczyzn, którzy wcześniej wstydzili się rozmiaru swojego penisa, dziś dzięki pewnej metodzie imponują swoim partnerkom dużymi i twardymi członkami. Każdy, kto tego spróbował, powiększył penisa średnio o sześć centymetrów i regularnie utrzymuje erekcję nawet przez czterdzieści pięć minut. To jedyny sposób na zapewnienie kobietom spazmatycznych i wielokrotnych orgazmów oraz radość ze wspaniałego i pełnego doznań seksu. Przejdź do linku z opisu.